Hej, przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami Marta. Ten makijaż wykonałam w ramach e, filmu Chat Makeup i on albo już się pojawił, ale prawdopodobnie pojawi się następnego dnia po tym filmie, więc będziecie mogły zobaczyć jak go wykonałam i jakich kosmetyków użyłam, bo testowałam nowe cienie, które są fantastyczne. A teraz przejdźmy do ulubieńców. E, może szybko najpierw powiem o muzyce, żeby nie zapomnieć. E, w tym miesiącu, właściwie już od lutego to trwa, ale... W tym miesiącu tak już bardzo, bardzo e, powróciłam do takich moich starych nawyków muzycznych, że tak powiem. E, I oprócz takiej muzyki, których, której wszyscy słuchamy, która leci w radu, gdzieś jakieś wiecie, takich hitów popowych i tak dalej, znów zaczęłam słuchać bardzo dużo muzyki klubowej, muzyki takiej trochę z houseu i elektro, i trans nawet. Dlatego, że to jest, to jest mocna muzyka i jeżeli tak jak ja bardzo lubicie słuchać muzykę, ogólnie otaczacie się muzyką, to wiecie, że muzyka, przynajmniej dla mnie, ma bardzo duży wpływ na nasz nastrój i potrafi go bardzo podbić. Na przykład jak jesteśmy smutne i przynajmniej ja tak mam, jak jestem smutna i załączę sobie jakąś dramatyczną piosenkę, to po prostu ryczę jak dziecko, a z kolei wiecie jak Muszę coś zrobić i coś mam je pobudzić Też włączam odpowiednią muzykę Oczywiście ja wiem, że nie wszyscy muszą w tego typu muzyce gustować Ja poniżej Wam zostawię parę linków Oczywiście cały czas pełna moja miłość do Discloser Tak jak w zeszłym miesiącu W tym miesiącu po prostu więcej utworów Tak dla przykładu o jakiej muzyce ja mówię na przykład rano jak wstaje o siódmej i jadę na siłownię to, żeby się w ogóle obudzić i jakoś tak zmotywować, to na przykład włączam sobie Fateless Insomnia w jakichś różnych em, w różnych remiksach, więc tego typu muzyki w tym miesiącu słucham różnej takiej muzyki od DJ-ów. Zresztą teraz jest taka też modna chyba ta muzyka, wydaje mi się, taka dość klubowa, z takim dość mocnym brzmieniem, rytmiczna, <laughs> i nie jest specjalnie ciężko taką muzykę znaleźć, więc tego słucham, bo. Po prostu teraz mam taki, tak niesamowity pęd w życiu i taki rytm. Jeśli chodzi o moje sprawy zawodowe, robię tyle różnych takich naprawdę, naprawdę dużych projektów, że po prostu i nie dosypiam i potrzebuję czegoś, co wiecie, jeszcze tak że tak powiem, dodatkowo mnie nakręca do pracy i, i daje mi takiego rytmu i taka muzyka mi jak najbardziej pasuje dalej, jeżeli już chodzi o ulubieńców kosmetycznych to mam dla Was kilka myśli takich ciekawych produktów i pomieszanych oczywiście jeżeli nie ma to jakichś ulubieńców z poprzednich miesięcy to nie dlatego, że ich nie lubię tylko po prostu nie chcę Wam pokazywać w kółko tego samego pierwsza rzecz, mój ulubieniec od jakichś dwóch tygodni Nivea Diamond Gloss, czyli lakier do włosów o mocy 4 i to już jest bardzo mocno lakier. Przeważnie używałam, tak jak już pewnie większość z Was wie, zwie, tafta, tafta czarnego piątki, który bardzo, bardzo mocno skleja, robi aż taki kask, jeżeli go się za dużo nałoży. Natomiast ten jest idealny. Ja robię coś takiego przeważnie, że lekko spryskuję po boku i przygładzam ręką, żeby te wszystkie odstające włoski sobie ulizać przy głowie. I on faktycznie trzyma, też jak tutaj widzicie, takie rzeczy z tyłu spryskam, na przykład nie podpinam wsówką, tylko spryskam, to też czuję, że tam jest tak dość sztywna, więc lubię. I on też dodatkowo lekko nabłyszcza, ale nie powiedziałabym, że to jest jakieś super nabłyszczenie, natomiast on w sobie ma jakąś taką perłę, czy coś, że lekko włosy nabłyszcza. Kolejny produkt, niezwiązany z kolorówką, to może pielęgnacji zrobimy, to są, to są dwa kremy. Pierwszy krem to jest Palmers, też film o Palmersie będzie, ale ja go muszę nagrać drugi raz, bo jak go nagrywałam część produktów jeszcze nie miałam testowanych, a teraz już je używam od jakichś dwóch tygodni, koniecznie chcę Wam zdradzić moją opinię na ich temat. To jest krem z aktywnym retinolem, bogaty krem na noc, to jest krem przeciwstarzeniowy, przeciwzmarszczkowy, więcej Wam opowiem w recenzji, to ja jestem totalnie zakochana, zauroczona, całkowicie pochłonięta. Szczerze mówiąc całą linią Natomiast ten krem to myślę, że to jest taka wisienka na torcie w tej linii I druga rzecz to jest krem z firmy Forever Young Czyli z firmy, z której kwa używam kwasy do twarzy W tej chwili nie używam, bo używam retinoli I trochę odstawiam kwasy Natomiast na pewno powrócę do kuracji Na dole też będziecie miały link do tego kremu I do zestawu kwasów, których ja używam Bo często jeszcze pytacie mnie o kwasy I to jest Mati Derm Light to jest krem zawierający kolagen, aktywny kolagen, on bardzo dobrze nawilża, ma bardzo ciekawą konsystencję, jest taki trochę, niby nie jest zbity, ale taki jest specyficzny, bardzo przyjemnie się nakłada, jest bardzo lekki i ja go uwielbiam stosować na dzień, po zmyciu, jako taki lekki krem, po zmyciu tego kremu, co miałam w nocy. A już w ogóle uwielbiam go już do i do tekortu. Pięknie nawilża i pięknie zostawia cery taką, skórę taką gładką. Zresztą na twarzy też po prostu skóra po nim, a też nałożona na noc, bo czasem go nakładam na noc, e, wydaje się być taka mega nawilżona i wypielęgnowana. to miałam na myśli. Dobra, teraz zapach. E, o dziwo w tym miesiącu będzie zapach, bo po prostu zauroczył mnie totalnie. Avon e, Flair. Czyli ich nowy chyba zapach. Nie wiem czy najnowszy, bo tam są co chwilę nowe. Aż sobie Przepiękny, owocowo-kwiatowy zapach. Świetny na wiosnę. E, oczywiście nie ma korka, bo u mnie nigdy nie ma korków. Ja zawsze gubię. E, pachnie brzoskwiniami, pomarańczą, e, rozgrzanymi takimi właśnie e, owocami na słońcu. Jest w tym kwiatów delikatnych, jakichś takich może. Hmm, nie wiem, fiołków, takich delikatnych kwiatów. Jest to zapach kwiatowy owocowy, słodki i ten bardzo długo się na mnie utrzyma. Ten i FAM, to jest ten, który Weronika Rosati promuje, też długo się na mnie utrzymuje. Więc ten Wam serdecznie polecam. Bardzo, bardzo go lubię. Naprawdę cała garderoba mi nim pachnie i jestem z tego produktu bardzo zadowolona. Dalej, jeżeli chodzi o rzęsy, to cały czas moje duo. Nie wiem, czy w zeszłym ulubieńcach o tym było, ale jeśli chodzi o górne rzęsy, to jest Essence Reloaded Mania Lash Mania Reloaded Mascara. I ten tu, też tego, test tego tuszu jest już na moim kanale, też będzie link na dole. I drugi produkt to jest. Aero Volume z Avonu i ten z kolei lubię używać do dolnych rzęs, dlatego że on zostawia bardzo naturalną warstwę tuszu lekko, nie rozmazuje mi się i lubię go też rano używać, jak i na siłownie. Jeśli ktoś się poczuje zniesmaczony tym, że ja idąc na siłownię tuszuję górne rzęsy i korektorem zakrywam sobie tu w wewnętrznych kącikach przebarwienia mi bardzo przykro, że popsułam Wam dzień. W każdym razie lubię tego tuszu używać, bo on daje naturalne wykończenie, wiecie, nie widać z kilometra, że jest się nieumalowanym, ale się ma tuszem rzęsy oblepione. To dalej, teraz yy, parę produktów z Maka. Pierwsza rzecz to jest błyszczyk z serii Pro pa -pa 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 Passion Patient. Patient, please, chyba tak to się czyta. Patient, please. Jasny, bardzo różowy, mleczny kolor. Do, świetny do nakładania na. Inne produkty na inne pomadki Na przykład pięknie wygląda nałożony na Angel z Maca też I teraz tak, to jest Pro Longwear. To są niesamowicie gęste, niesamowicie klejące produkty Ale przez to utrzymują się po prostu godzinami To jest taki produkt nie do zjedzenia On tworzy niesamowitą taflę Ja go sobie na usta nałożę I mówię, że on jest bardzo jasny i Ja go wolę nakładać na inne kolory Ale nałożę, żeby Wam pokazać po prostu krycie Jak to wygląda? Słuchajcie, on kryje po prostu niesamowicie. Ja wiem, że to jest totalnie za jasne teraz, że moje usta są sprane, ale jeszcze raz, że ja go nakładam na szminki, żeby je dodatkowo rozjaśnić i stworzyć właśnie taki mleczny efekt. I co musicie wiedzieć o tych błyszczykach Prolongware, to to, że one są prolongware, one są niesamowicie trwałe, tworzą przepiękną e, taflę na ustach. Ale jeśli nie lubicie mega kryjących, mega lepiących się e, gęstych błyszczyków, to nie polecam, bo no jak sama nazwa wskazuje, to jest prolonguer. a żeby błyszczyk taki był, to on musi być ciężkiej, grubej, takiej gęstej konsystencji, bo inaczej nie będzie Pro. Ok, następna rzecz z maka, którą trochę przeprosiłam i przyjrzałam się jej bliżej, tylko dlatego, że ktoś mnie o nią zapytał, widzicie, czasem prowokujecie mnie do zmiany jakichś tam nawyków makijażowych albo do odkrywania ponownie pewnych produktów, to jest um, cream color base w kolorze Pearl. Czyli to jest taki produkt, który teoretycznie powinien być bazą, na przykład bazą pod cienie czy y, bazą pod rozświetlacz, jakąkolwiek bazą. Natomiast ja go nie lubię w tym celu używać pewnie tak jak większość. Y, Klientów MAK używam go raczej do rozświetlania i powróciłam do niego i lubię go sobie nałożyć w wewnętrzne kąciki oczu. Bądź lekko pędzelkiem naturalnym pod sam łuk brwiowy. Nie chodzi o to, żeby nałożyć, wiecie, grubo tutaj, tylko pod sam łuk brwiowy taką cienką kreseczką, tylko w najwyższym punkcie. On przepięknie odbija światło. Nie sądzę, żeby produkt ten nadawał się jako baza pod cienie. Z tego co wiem, więc nie trwało. One występują, w... <laughs> przepraszam, w kilku kolorach. Może nie urywa ogólnie niczego, ale myślę, że do rozświetlania jest bardzo przyjemny I przepięknie wygląda na zdjęciach nałożonych tutaj na szczyty kości policzkowych Szczególnie właśnie w pędzlem typu skunk z taką cieniutką warstwą Drugi, trzeci produkt, ostatni smaka to jest róż w kolorze Flower Power Przepiękny róż na wiosnę Różowy kolor z dość dużą nutą taki zgaszonej brzoskwini Wydaje mi się, że będzie pasował w większości z nas Przepiękny, przepiękny kolor Naprawdę pasujący do wielu makijaży I taki dość odświeżający Więc warto mu się przyjrzeć Wykończenie jest satin Czyli on nie jest całkowicie matowy On ma w sobie taką lekką satynę Ale nie mylić tego proszę z perłą, A tym bardziej z drobinkami I, i zostały mi jeszcze dwa produkty Lakier do paznokci z firmy Flormar, i to jest lakier o wykończeniu matowym w kolorze M17. Ja go chyba kupiłam sobie na targach. Mam go teraz tutaj na tych palcach, więc wam pokażę na zbliżeniu, jak on wygląda. Wygląda tak, pewnie kamera go trochę przekłami, natomiast to jest po prostu hot pink na maksa. Na środkowym palcu mam um, Vibo Glamour chyba piątkę albo dwójkę, napiszę wam na dole i na wskazującym mam jakiś lakier z Golden Rose z Paris. E, bardzo mi się podoba takie połączenie, wiecie, że paznokcie są tak pomalowane różnie, ale jakby w jednym temacie. Lakier jest fenomenalny, długo się utrzymuje i tak jak mówię, on ma matowe wykończenie, ale ja na niego nałożyłam top coat, więc mam, dlatego się błyszczą. E, bardzo mi się podoba ogólnie ta linia z tych lakierów matowych, jest przepiękna po prostu. M17. E, krople do oczu, <laughs> firma Nebuvis, też na dole Wam podam kontakt, yy, na dole Wam podam gdzie je można znaleźć To jest niesamowity produkt, ja się zastanawiam w ogóle nad nagraniem osobnej recenzji Dlatego, że to są krople do oczu w sprayu. ja nigdy wcześniej nie miałam kropli do oczu w sprayu yy, I szczerze mówiąc byłam bardzo sceptycznie, no nie bardzo sceptycznie, ale sceptycznie do nich nastawiona Jeżeli chodzi o używanie ich yy, z makijażem Natomiast je się wpsikuje do oczu tak z odległości 10 cm, o tak i one są świetne, jeżeli ktoś jest totalnie antykroplą i wiecie, ma taki odruch, że zamyka oczy, nie może sobie wkropić. I słuchajcie, żeby było śmieszniej, one zawierają, z tego co pamiętam, tak, kwas hialuronowy, więc nawilżają. Można je oczywiście wstrzykiwać, że tak powiem, na... Em na soczewki, ale słuchajcie, one są rewelacyjne jeżeli nałożymy za dużo pudru na przykład pod oczy i sobie psikniemy w oczy na soczewki, tak? to one lekko się tutaj rozpryskują absolutnie nic nie rozmazują, żadnego makijażu bo to, to jest taka mgiełka i tutaj słuchajcie, one przepięknie nawirzają i zdejmują pudrowość z twarzy, tak? I właśnie taki setting spray nałożyły tylko tu ale cicho, bo to są krople do oczu, więc nie powinno tak być Natomiast jako krople pięknie nawilżałam soczewki, szczególnie w ciągu dnia, kiedy one zaczynają przesychać. Zastanawiam się właśnie nad, nad takim dłuższym, dłuższą recenzją. Mam jeszcze jedne takie krople w psikaczu, też z tej serii, tylko inną wersję. I też mam nadzieję, że się sprawdzą. Wiem jeszcze o czym zapomniałam Wam powiedzieć na sam koniec, a chciałam Wam to pokazać, bo czasem piszecie mi na Facebooku, że ja Wam o takich rzeczach nie mówię, a niektóre z Was chciałyby to wiedzieć, a ja po prostu chyba tak jakoś nie... Nie wiem, czy to chodzi, że się nie chcę chwalić, czy co, może inaczej, nie to, że się nie chcę chwalić, bo to raczej jestem dumna, ale nie chcę może, żeby ktoś sobie pomyślał, że się chwalę. No nie wiem, sama nie wiem. O co mi chodzi? A chodzi mi o to, że w najnowszym L, czyli L marcowe, ma kwietniowe, czekajcie, kwiecień 2014. Jest sesja, którą ja zrobiłam razem z Avon dla L w, w ramach projektu szkoła makijażu Avon Beauty School. I w następnym miesiącu, czyli w maju i w czerwcu, też będzie taka sesja, którą ja wykonałam. W sensie wymalowałam modelki. Tak wygląda zdjęcie Główna, przesympatyczna modelka, przepiękna dziewczyna. Naprawdę, malowanie takich dziewczyn to jest czysta przyjemność. Ten makijaż był zrobiony w ramach trendu na kobalt, czyli widzicie kobaltowe pewnokcie, bardzo intensywną kobaltową kreskę i rozświetloną lekką skórę twarzy. bardzo mi się podoba, jest bardzo prosty. Tutaj macie użyte produkty, które produkty, które były użyte do sesji też na stronie Avon L można obejrzeć film z zakulis, gdzie ja pokazuję jak ten makijaż wykonać. Tutaj jest moje zdjęcie i wszystko mi się podoba oprócz tego zdjęcia, bo sesja była wykonana kilka miesięcy temu i jestem na tym zdjęciu jakieś 20 kilo cięższe niż teraz, no ale co zrobić. Life is brutal. Także tu macie zdjęcia jak mm, maluję na przykład oto. No dobra, zresztą to możecie sobie w LO obejrzeć, nie wiem czy jest więcej zdjęć, nie, nie, nie ma więcej. Nie powiem Wam co będzie za sesja w przyszłym miesiącu, ale będzie bardzo fajna w przyszłym miesiącu i w czerwcu będzie też bardzo fajna. Te, te makijaże ja sama projektowałam, sama wybierałam produkty, z których e, będziemy korzystać, więc e, była totalnie moja i jestem z tego dumna, dlatego Wam chciałam pokazać. Dobrze, i to już wszystko. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam, chociaż ja zawsze o czymś zapomnę. Oczywiście chciałabym Wam pokazać jeszcze pędzle moje, ale nie mogę jeszcze tego robić, bo jeszcze zostały jakieś 4-5 tygodni do premiery. Pytacie, czy będzie przed sprzedaż, nie wiem, raczej nie, ale na pewno pierwszym miejscem, w którym poinformuję o tym, że pędzle zaraz, zaraz będą. To będzie Instagram, następnie w kolejności będzie Facebook, i jako trzeci wejdą dwa filmy, jeden na ten kanał i na kanał makijażowy, w którym je pokażę i o nich opowiem. I tak jak mówię, no jakieś jeszcze myślę 4-5 tygodni już będą um, gotowe. I jestem strasznie tym podekscytowana. To było wielkie przedsięwzięcie i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Dobrze. I to już wszystko na dzisiaj, mam nadzieję, że film Wam się podobał, więc zapraszam do kciukowania, jest mi bardzo miło, jak widzę dużo kciuków w górę, do komentowania, do subskrypcji moich kanałów i do następnego razu, pa!